Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Święty Jan od Krzyża, Żywy płomień miłości. Odcinek drugi. Czyta Iwonna Teresa. O żywy płomieniu miłości, jak czule rani siła żaru Twego. To znaczy, jak słodko dotykasz mię swym żarem. Jest bowiem ten płomień płomieniem życia Bożego. Rani słodyczą tego życia w takim stopniu i tak dogłębnie, że dusza rozpływa się w miłości i dzieje się z nią to samo, co z oblubienicą z pieśni nad pieśniami, którą tak owładnęły uczucia miłości, iż się rozpływała. Mówi bowiem, dusza moja rozpłynęła się, gdy mówił oblubieniec. Bo takie są w duszy skutki słów Bożych. Lecz dlaczego tu mówi, że ją rani, skoro w duszy nie ma już nic do zranienia, gdyż cała jest już wypalona w ogniu miłości? Jest rzeczą zdumiewającą, że miłość nigdy nie spoczywa, lecz zawsze działa i jak ogień rozrzuca iskry na wszystkie strony. I ta właśnie miłość, której zadaniem jest ranić, by tym więcej rozmiłować i sprawić rozkosz, będąc w tej duszy jedynym żywym płomieniem, zadaje jej rany swymi delikatnymi płomykami najczulszego kochania. Radosna i szczęśliwa w najrozmaitszy sposób wyraża i objawia swoją miłość, podobnie jak Aswerus swej oblubienicy Esterze w pałacu w czasie uczty. Miłość ta ukazuje duszy swe wdzięki, odsłania przed nią swoje bogactwa i chwałę swej wielkości. I spełnia się w duszy to, co mówi Księga Przypowieści. Rozkoszowałam się na każdy dzień i grając przed nim w każdy czas, i grając na okręgu ziemi, a rozkoszami moimi być synami człowieczymi, obdarzać ich nimi.
Dlatego te rany będące objawami miłości, jak płomyki delikatnych dotknięć wychodzące z ogniska miłości, która nigdy nie spoczywa, wnikają ustawicznie w duszę i dlatego mówi ona, że dotykają i ranią środka mej duszy, najgłębsze istności. W samej bowiem istocie duszy, dokąd ani szatan, ani świat, ani żaden zmysł sięgnąć nie zdoła, odbywa się to święto Ducha Świętego. I dlatego jest ono tym bezpieczniejsze, istotniejsze i rozkoszniejsze, im jest głębsze, gdyż im jest głębsze, tym jest czystsze, a im jest czystsze, z tym większą obfitością, tym częściej i całkowiciej Bóg się udziela. Duch i dusza odczuwa tym większą rozkosz i radość, że spełnia tu wszystko sam Bóg, podczas gdy dusza niczego nie czyni ze swej strony. Chociaż bowiem dusza nic nie może czynić sama bez pomocy zmysłów cielesnych, to jednak teraz, będąc w wysokim stopniu wyzwolona i daleka od nich, ma tylko jedno zadanie: przyjmować wszystko od Boga, który sam jeden może bez pomocy zmysłów poruszać głębię duszy i w niej działać. Dlatego też wszystkie poruszenia takiej duszy są boskie i chociaż nie są jej własnością, należą jednak do niej. Bóg bowiem wywołuje je w niej z nią razem, gdyż ona daje swą wolę i zgodę. Mówiąc, że otrzymuje rany w najgłębszym środku istności swej duszy, głosi tym samym, że istnieją w niej i inne środki, nie tak głębokie. Należy się więc temu przyjrzeć bliżej. Należy najpierw wiedzieć, że dusza jako duch nie ma ani długości, ani szerokości, ani wysokości lub jakiej mniejszej lub większej głębi w swej istocie, tak jak je mają ciała posiadające wymiary.
Tym samym nie ma w niej części ani żadnego różniącego się zewnątrz i wewnątrz. Jest bowiem jednolita i nie ma żadnego centrum głębi, a tym mniej głębokości wymiernej. I nie może być bardziej oświecona w jednej niż w drugiej części, jak ciała fizyczne, lecz cała jest jednakowo bardziej lub mniej jasna. Podobnie jak powietrze, które całe jest jednakowo mniej lub bardziej prześwietlone. Najgłębszym środkiem jakiejś rzeczy jest to, do czego najbardziej ciąży jej byt, skłonności, siła działania i ruchu, z czego nie może już wyjść, podobnie jak ogień czy skała, które mają naturalną dążność czy siłę ciążenia do osiągnięcia swojej sfery, od jakiej nie mogą się odchylić, ani przestać w niej istnieć, chyba na skutek jakiegoś gwałtownego przeciwdziałania. Według tego określenia mówimy, że na przykład kamień, gdy jest w ziemi, choćby nie był w najgłębszym jej punkcie, znajduje się w pewien sposób w swym ośrodku, gdyż jest w obrębie swego właściwego dążenia. Lecz nie mówimy jeszcze, że jest już w najgłębszym ośrodku swego dążenia, jakim jest sam środek ziemi. Zawsze jeszcze ma siłę i skłonności spadania i dążenia do tego ostatecznego centrum, jeśli się usunie przed nim przeszkody. Gdy zaś dojdzie już do takiego miejsca, gdzie nie ma więcej siły ni skłonności do dalszego ruchu, mówimy, że jest w najgłębszym swym środku. Środkiem duszy jest Bóg. I gdy ona dojdzie do Niego według wszelkiej możliwości swej istoty i według siły swych działań i skłonności, wówczas osiągnie ostateczny i najgłębszy swój środek Boga. Nastąpi to wtedy, gdy wszystkimi siłami swymi pozna, ukocha i posiądzie Boga.
Jeśli zaś nie doszła jeszcze do tego stopnia, jak bywa w życiu ziemskim, kiedy jeszcze nie można osiągnąć Boga podług wszystkich sił swoich, to chociaż jest w swym środku, czyli w Bogu przez łaskę i Jego udzielanie się jej, to jednak, czując jeszcze siły i pociąg do dalszego dążenia, nie jest zadowolona. Jest wprawdzie w swym środku, lecz nie najgłębszym, więc może jeszcze dążyć dalej, ku największej głębokości Boga. Należy zaznaczyć, że miłość jest skłonnością duszy, władzą i siłą pociągającą do Boga, gdyż przez miłość łączy się dusza z Bogiem. Im więcej zatem będzie miała dusza miłości, tym głębiej wejdzie w Boga, tym ściślej się z Nim zjednoczy. Dlatego możemy powiedzieć, że ile stopni miłości mieć może dusza, tyle może również mieć swych środków w Bogu. Jeden głębszy od drugiego. Większa bowiem miłość ściślej łączy z Bogiem. W ten sposób możemy zrozumieć to, co mówił Syn Boży, że w domu Jego Ojca mieszkań jest wiele. Według tego zatem, cośmy powiedzieli, ażeby dusza mogła być w swoim środku, którym jest Bóg, wystarczy, by miała przynajmniej jeden stopień miłości, gdyż przez ten jeden łączy się z nim przez łaskę. Gdy będzie miała dwa stopnie, złączy się i zjednoczy z Bogiem w drugim, głębszym środku. Gdy przyjdzie do trzech, złączy się w środku trzecim, a gdy dojdzie do ostatniego stopnia, zrani ją miłość Boża aż do ostatniego i najgłębszego środka, a tym samym przemieni ją i rozpromieni podług jej całej istoty, władz i sił w takim stopniu, w jakim tylko zdolna jest to przyjąć, i sprawi, że upodobni się całkowicie do Boga. Dzieje się tu bowiem podobnie jak z czystym i przejrzystym kryształem poddanym działaniu promieni słonecznych.
Im więcej światła otrzymuje on, tym więcej go w sobie skupia i tym jaśniejszy błyszczy z powodu obfitości światła i może dojść do tego, że sam będzie wydawał się światłem i nie odróżni się go od światła, gdyż będzie promieniował całą obfitością światła, jakie otrzymał, czyli upodobni się do niego. Tak więc, gdy dusza mówi, że płomień miłości rani najgłębszy jej środek istoty, to znaczy, że gdy Duch Święty przeniknie do głębi jej substancję, jej władzę i siły, rani i napełnia ją całą. Ale mówiąc o tej miłości, nie wyraża myśli, że jest ona już tak substancjalną i pełną, jak w uszczęśliwiającym widzeniu Boga w życiu przyszłym. Chociaż bowiem dusza w tym życiu śmiertelnym dojdzie do tak wysokiego stopnia doskonałości, jak ten, o którym tu mowa, nie osiągnie ani nie może osiągnąć doskonałego stopnia chwały. I tylko czasem zdarza się, iż na krótką chwilę daje jej Bóg podobną łaskę. Lecz mówi tu dusza o tym, aby dać poznać wielkość i obfitość rozkoszy i chwały, jakie przez tego rodzaju udzielanie się odczuwa w Duchu Świętym. Rozkosz ta jest tym większa i tym bardziej subtelna, im silniej i substancjalniej jest dusza przeobrażona i ześrodkowana w Bogu. A ponieważ tutaj osiągnęła to w tak wysokim stopniu, jak tylko można w tym życiu, chociaż, jak wspomnieliśmy, nie tak doskonale, jak będzie w życiu przyszłym, nazywa to najgłębszym środkiem. Czasem jednak może mieć dusza tak doskonały stan miłości w tym życiu, jak w przyszłym, lecz nie może mieć jej owoców i działania, chociaż i one urastają do takiej miary w tym stanie, że są bardzo podobne do tych, jakie będą w przyszłym życiu. I zdaje się duszy, że jest to już życie przyszłe i dlatego ośmiela się powiedzieć to, co tylko można mówić o przyszłym życiu. To jest w najgłębszym środku mej duszy.
Ponieważ tak rzadkie i mało z doświadczenia znane są rzeczy, których tu doznaje wspomniana dusza, wydają się zbyt cudowne i niewiarygodne. Nie wątpię, że niektóre osoby, nie znając ich przez naukę ani przez doświadczenie, albo nie wierzą w ich istnienie, albo będą je uważały za przesadzone, lub wreszcie nie będą ich uważały za tak wielkie, jak są w rzeczywistości. Lecz tym wszystkim odpowiadam, że Ojciec Światłości, którego ręka nie jest skąpa, lecz z obfitością rozlewa dobrodziejstwa bez względu na osoby, gdzie tylko zechce, ukazuje się radośnie duszom na ścieżkach i drogach, jak promień słońca, nie wzdryga się również i nie uważa sobie za ujmę znajdować swe rozkosze z synami człowieczymi, obcując z nimi na okręgu ziemskim. I nie należy uważać za niewiarygodne, że na duszy doświadczonej i wypróbowanej, oczyszczonej w ogniu utrapień, prac i różnych pokus, a która pozostała zawsze wierna w miłości, spełnia się w tym życiu to, co przyrzekł Syn Boży, mianowicie, że jeśli go kto miłuje, przyjdzie do niego Trójca Przenajświętsza i uczyni w nim swe mieszkanie, oświecając boskim sposobem jego rozum w mądrości Syna, uweselając jego wolę w Duchu Świętym i sprawiając, że zostanie pochłonięty całkowicie i z niezmierną mocą w uścisku Ojca i w bezmiarze Jego słodyczy. I jeżeli tego udziela niektórym duszom, a jest prawdą, że rzeczywiście udziela, to tym bardziej ta, o której mówimy, nie pozostanie daleko od tych łask Bożych, gdyż to, co o niej mówimy, jest o wiele większe wskutek działania w niej Ducha Świętego niż to, co przeżywa w udzielaniu się i przeobrażeniu przez miłość. Jedno bowiem jest jak zarzewie rozpalone, drugie zaś, jak już wspomnieliśmy, jak zarzewie, w którym tak się rozpala ogień, że nie tylko jest zapalone, lecz staje się jednym żywym płomieniem.
Te dwa sposoby zjednoczenia, mianowicie zjednoczenie przez miłość i zjednoczenie przez płomień miłości, mają pewne podobieństwo do ognia Bożego, który jest na Syjonie, jak mówi Izajasz, i do pieca Bożego, który jest w Jeruzalem. Pierwsze bowiem oznacza Kościół wojujący, w którym ogień miłości nie jest jeszcze do pełności rozpalony. Drugie oznacza widzenie pokoju, czyli Kościół tryumfujący, gdzie ten ogień jak piec rozpalony aż do doskonałej miłości jest. Chociaż więc tutaj dusza, jak już wspomnieliśmy, nie doszła do takiej doskonałości jak ta ostatnia, to jednak w porównaniu ze zwykłym zjednoczeniem jest jak piec rozpalony w widzeniu o tyle spokojniejszym, chwalebniejszym i bardziej przenikającym, o ile większy i jaśniejszy jest w węglu płomień od ognia. Czując więc, że ten żywy płomień miłości udziela jej tak żywo wszystkich dóbr, gdyż ta boska miłość wszystko przynosi z sobą, dusza woła: o żywy płomieniu miłości, jak czule rani siła żaru Twego. Innymi słowy, o płonąca miłości, jak rozkosznie swymi miłosnymi poruszeniami napełniasz mnie chwałą, jaką tylko przyjąć jestem zdolna. Dajesz mi bowiem boskie poznanie, odpowiednio do całej zdolności i pojemności mego rozumu. Wlewasz mi miłość stosownie do największej wytrzymałości mej woli. Rozkoszujesz mię w swej samej mej substancji strumieniami Twych rozkoszy. Wskutek boskiego zetknięcia i substancjalnego zjednoczenia odpowiednio do największej czystości mej substancji, zdolności i zasięgu pamięci. To jeszcze wiele więcej niż można wyrazić otrzymuje dusza w tym czasie, gdy się rozpala w niej płomień miłości. Gdy bowiem dusza jest całkowicie oczyszczona w swej substancji i swych władzach, pamięci, rozumie i woli, wtedy substancja Boża, jak mówi mędrzec, dosięga wszędzie dla swej czystości. Pogrąża ją w sobie tym swym boskim płomieniem, niezmiernie głęboko, przenikliwie i całkowicie. I w tym pogrążeniu duszy, w mądrości, Duch Święty wykonuje swym płomieniem chwalebne poruszenia, których słodycz odczuwając dusza mówi: bo nie masz w sobie już bólu żadnego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.